Nie wiem, co jest dobre, a co złe, co dozwolone, a co niedozwolone, nie potrafię potępiać ani pochwalać. Nie ma na tym świecie żadnego pewnego kryterium ani żadnej spójnej zasady. Zdumiewa mnie fakt, że są jeszcze ludzie troszczący się o teorię poznania. Jeśli mam być szczery, mało mnie obchodzi względność naszego poznania, jako że ten świat na poznanie nie zasługuje. Często doznaję wrażenia, jakbym całościowym aktem poznawczym wyczerpywał wszystkie treści tego świata, a znów innym razem czuję, że nie rozumiem nic z tego, co się wokół mnie kłębi. Wówczas jakbym smakował coś gorzkiego, jakąś diabelską, zwierzęcą gorycz, wtedy nawet problem śmierci wydaje mi się mdły. Po raz pierwszy uświadamiam sobie, jak trudno jest dokładnie określić tę gorycz. Jest tak może dlatego, że szukam przyczyn natury teoretycznej, podczas gdy owa gorycz tryska w jakiejś najzupełniej przedteoretycznej dziedzinie. W tej chwili nie wierzę absolutnie w nic i nie mam żadnej nadziei. Wydają mi się pozbawione sensu wyrażenia i obrazy przypisujące życiu urok. Nie mam odczucia przeszłości ani przyszłości, teraźniejszość zaś wydaje mi się trucizną. Nie wiem, czy jestem zrozpaczony, ponieważ brak wszelkiej nadziei może być również czymś innym niż rozpacz. Nie mógłby mnie obrazić żaden epitet, bo nie mam już nic do stracenia. Przecież straciłem wszystko. I gdy pomyślę, że właśnie rozchylają się kwiaty i ptaki śpiewają. Jakże to wszystko jest daleko.